Cześć, witajcie na kanale RetroKlocki, gdzie prezentuję zestawy Lego Retro, ale w zmieniającym się świecie trzeba zaprezentować też troszkę sztucznej inteligencji. Zobaczymy, jak A I poradzi sobie z ożywieniem minifigurek, czy tutaj zwierząt, y, z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, jeżeli chodzi o klocki Lego. Dodatkowo, słuchajcie, mam kilka tutaj płytek trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, na których jest nadruk ulicy. Na pewno będzie to też ciekawy materiał do wprawienia tego wszystkiego w ruch. Jeszcze tutaj ulice, żeby nie były zbyt puste. E, powstaje tutaj taki biurowiec. Jedno piętro jest zupełnie puste, na drugim wygląda tutaj blue oraz jest maszyna, e, z czasopisma Lego Jurassic World. Jeżeli macie, dotrwaliście do tego momentu i macie jakieś pomysły, jaka tematyka może się znaleźć na tych piętrach, dajcie znać w komentarzu. Najciekawsze dwa, e, pomysły postaram się zrealizować. A teraz wróćmy do tematu odcinka. No, mam nadzieję, że to będzie taka miniseria. Zobaczymy, jak A I od Groga ożywi tego konia. Jak widzieliście, A I od Groga całkiem sprawnie przeprowadziło animację tego konia. Dodatkowo stworzyło zupełnie nowe typy, mm, roślin od Lego. Mam tu na myśli trawę, którą jadł koń. Również, mm, co było widoczne, wszystkie nadruki na tym koniu zostały zmienione na trzy D. Niektóre ruchy wydawały mi się zbyt szybkie, no ale to pewnie kwestia komend dla Groga. W kolejnym odcinku postaram się wprawić, e, tutaj w ruch, e, tym jakieś pojazdy. Mam nadzieję, że ta seria Wam się spodoba. Do następnego odcinka. Hej, cześć!